Cześć! Czekajcie, muszę zrobić roszadę. O! <laughs> Cześć! Witam Was ze słonecznej Wielkopolski. Dziś jesteśmy na wyspie Edwarda. I ostatnio jak tu byłam, zapomniałam Wam nagrać um, informację o tym, że, czekajcie, e, że tutaj zrobili Izbę Pamięci, na którą załapał się ojciec mojego... Te, nie, jeszcze raz, że <laughs> zrobili tutaj Izbę Pamięci dla osób poległych podczas wojny i między innymi, no i zasadzili dęby. Przy dębach nazwiska osób poległych i jest tam również nazwisko. I jest tam nazwisko, sorry, że tak z przerwami, ale to są tłumy. Dlatego idziemy po moście na wodzie, o którym również mówiłam w poprzednim vlogu. W każdym razie Izba Pamięci i dęby. I pod każdym dębem jest nazwisko poległego. I jest tam również nazwisko ojca mojej teściowej. No, więc super i obczajcie to. Mm. Totalnie nie pamiętam, czy kręciłam tutaj jakiegoś vloga, ale wydaje mi się, że jesienią, ale chyba nie, jak jeszcze były knajpy otwarte. E, W każdym razie jest stąd na pewno post na stronie. E, Tutaj podlinkuję go Wam gdzieś tutaj. Gdzieś tu. Nie mogę pokazać gdzie, bo trzymam szafę. <laughs> No, tutaj w ogóle wszystko później się rozkwita niż, yy, niż yy, u nas. Czekajcie, muszę się odsunąć, bo tu jest tyle ludzi. Pokażę wam jeszcze rzut stąd. Aha, no i co? I później się rozkwita i są już pączki, ale, ale jest jeszcze szaro-buro. Oczywiście knajpy pozamykane, ludzie wrócę. Dzisiaj jest pierwszego maja i witam Was na wyspie Edwarda.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Tu jest w ogóle myk, bo tutaj ten dom jest nazwany, a tu mówiłam wam, pamięci Mieczysława Orłowicza, czyli tego, który wytyczył pętlę bieszczadzką, ale musicie sobie o tym poczytać u mnie na blogu, tam macie wszystkie info. Tablica upamiętniająca jest na tym domku na cześć Mieczysława Orłowicza, który wyznaczył szlak bieszczadzki.
Ale o tym pisałam na blogu i chciałam jeszcze powiedzieć, że za tym domkiem pokażę Wam to zaraz. Niejaki hrabia Edward Raczyński strzelił sobie w łeb z armaty serio. Eee, resztę macie na blogu. Dobrze, idziemy. Uwaga. No, a to tak, jeszcze na dziecięcym rowerze. Kiedyś Hiszpanki, oj, to było lata temu, z piętnaście lat temu na Niskich Łąkach, a wyjeżdżały już z Wrocławia, z Erasmusa z wymiany i chciały sprzedać ten rower, a moja teściowa akurat szukała roweru i ten był na nią dobry, e, jeśli chodzi o wzrost. E, co chciałam Wam powiedzieć, że jestem... Oj, muszę być cicho, bo widzę, że tutaj gniazdo ma e, niejaki dzięcioł. <laughs> E, to jest, była trasa promu, czyli myśmy przyjechali stamtąd. E, tam nagrywałam Wam też vloga ostatnio. E, I tam, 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 tam. Tak jest. E, w ogóle to nie jest zabezpieczone, no ale wszystko opiera się na, <laughs> chciałam powiedzieć słowo honoru, na wzajemnym zaufaniu. Dobra, siadam, bo jest to czas nie inny niż, moje czoło mi podpowiada, niż czas przerwy na lunch. A wiecie, jak lunch wygląda w Polsce? Szczególnie podczas majówki. Oczywiście nic nie wskazuje na to, że jest majówka, albo w sumie właśnie wszystko wskazuje na to, że jest majówka. Mianowicie ja mam na sobie zimową kurtkę, czapkę, softshell i chustkę. Jakieś dziecko płacze. Dobra, to obczajcie jeszcze to i widzimy się później.
Uwaga, będę hakował. Obczajacie to? Ja myślałam, że jest trochę jak na Mazurach, a trochę jak na... Wiem, wyglądam jak żołędź, dopiero okazało się to po czasie, trudno. E, trochę jak na Mazurach, trochę jak nad morzem, trochę jak w Turawie i w ogóle są te sosny. I tu jest sklep. I może być otwarty, może będą mieli piwko. <laughs> Ale co chciałam powiedzieć? Zapomniałam, że... A, że byłam kiedyś w takim komunistycznym ośrodku w ogóle w Kę... A właśnie to nie było w Kępnie. Muszę się ojca zapytać, bo tam była moja koleżanka Marcela z Kępna z koleżanką, którą, jeśli mnie oglądacie, serdecznie was pozdrawiam. My... Ty, a tam jest w ogóle warka. Aha, bo to są te korty tenisowe, co Rafał chyba gra. U góry, zobacz. Eee... Idziesz zobaczyć, czy sklep działa? Nie. I ten, i moja koleżanka Marcela z, nie pamiętam jak ta dziewczyna miała na imię, Justyna chyba, pozdrawiam was serdecznie. Z moją koleżanką Marcelą się znamy z Kujawsko-Pomorskiego. Razem jeździłyśmy na kemping lata temu. I one właśnie kiedyś były w takich domkach na jakimś obozie, coś takiego, nie pamiętam. I ja wracając z rodzicami również skądś tam, zrobiłam im niespodziankę i odwiedziłam je. Obczajcie to. O Jezu, sklep chyba działa, o matko, ale czad, ale cicho, nie mówcie nikomu. A tu już są nowoczesne, do... a nie, tylko jeden jest taki nowoczesny, patrzcie. Nie ma, tylko muzy muzyka musi być wyłączona. Bo tak, bo jak jedziesz za mną, to wszystko słychać. <laughs> Ja tylko nie zaburzę. Słuchajcie, to był... Czekajcie, zaraz wam powiem. Słuchajcie, to był kurwa... Pip, pip. To było takie mistrzostwo. Ja się zastanawiałam, czy nie kupić tutaj domku. Pod wynajem. Chcielibyście wynająć ode mnie domek? <laughs> Byłby tak samo zajebisty jak ja. Ale... Um, no tutaj panowie zwodowali wódkę, w ogóle napi- wódkę! <laughs> Panowie zwodowali łódkę. Jest pełno ludzi, więc muszę robić koła, żeby nie <laughs> nagrywać. Czekajcie. Bo było cudownie. Oczywiście musiałam pić piwo, ale nie mówcie nikomu, bo ja nie piję piwa. <laughs> Od, od kiedy? Od dwóch tygodni chyba?
Czy to możliwe? A jednak, być może. E, była też przez chwilę kwestia taka, że pan namawiał mnie na <laughs> zakup ośrodka. Gminy można odkupić um, jego część, która kiedyś była e, w użytku i były to pomieszczenia na knajpę i na kibel. Więc super. E, <laughs> jakbyśmy zrobili, jakbyśmy zrobili takie na żeton. <laughs> Takie wejście na żeton. Złoty biznes. Tylko nie trzeba wynajmować nic. Wystarczy zamontować za tysiaka pewnie urządzenie, które przyjmowałoby złotówki ochoczo i wtedy moglibyście sikać za pieniądze. Dobra, nie mogę nagrywać, bo to jest pełno osób. W ogóle cały czas mam wrażenie, że jesteśmy w Torawie. Ty też tak masz wrażenie takie? A ja widzę tam taki piękny pustostan. A jak wiadomo, mam słabość <laughs> do pustostanów. Piękny jest. No i co? Zajebiście, co? Co myślicie o domku tutaj? Obczajcie to. Jak w Czechach. Chodź, pójdziemy na spacerek. No tak. Powiem wam. Może nie wyglądam <laughs> jak zwykle. Chodź, chodź na spacerek. Ktoś ostatnio powiedział, super, ale fryzurę masz. Chodź na spacerek. Ja myślę, że fryzura to jest najbardziej zajebista rzecz, którą mam. <laughs> Więc sorry. No, ale chciałam powiedzieć, że namówili mnie i kupiłam las. <laughs> Tak! Widzisz? Znaczy, <laughs> widzicie? Pies się cieszy, a wy się cieszycie? Będziecie ode mnie wynajmować parcele? <laughs> Będą książki do czytania i mapki. <gasps> Poczekajcie, bo lektor przekazuje mi skarb. <gasps> Czy to jest znak? Poczekajcie, zobaczcie, co dostałam. Potrzymaj mi kieliszek. Ale w ogóle, mm, obczajcie, to dostałam <laughs> suwenir. Czy to jest znak? Powinnam się przebranżowić, uwaga. Czyli, że co?
No właśnie, chyba, że nic. I w ogóle to jest urwane, więc na pewno spadło jakiemuś dziecku z kluczy, a nawet <laughs> wiem, któremu dziecku, więc mu to zaniosę. E, nie pamiętam, co wam nagrałam. Nie dojechaliśmy do za... do Niezamyśla. E, na wysokości cmentarza skończyliśmy party, bo trzeba było wracać, gdyż ponieważ jest późno. Leon, chodź! Leon już nie idzie, wracamy. Zobaczcie, jak on macha łapkami. Chodź! No chodź tutaj! E, nie możemy iść do wujka, bo wujek ma dwadzieścia osób na chacie. Masz, daj to wujka dzieciom. To w, no, no nie, bo jesteśmy w lesie, to położymy tam. Tak, to jest... E, z racji tego, że wujek... Nie, bo to dzieci na pewno też zgubiły. Przecież ja to edytuję pięćset razy, to mogę wyciąć co chcę. A czemu? Przecież ja im zawsze tak piszę, że party u starego. Bo robią. Zapraszam was na mój Instagram. Link pojawi się gdzieś tu.